Dzisiaj Was zapraszam do restauracji Szyb Maciej w Zabrzu. Zjemy coś dobrego i wejdziemy tutaj. Idziemy teraz nie do Macieja, a do Mateusza, ale też na M. Jest i on!
Dzień dobry.
Gdzie tu się wchodzi?
Tutaj za moimi plecami jest bistro na parterze, a po prawej stronie jest z kolei restauracja.
Idziemy najpierw do bistro?
Zapraszam do bistro, jasne, chodźmy. A nasze bistro to swobodne miejsce na szybki lunch, na burgera albo na spotkanie z przyjaciółmi.
Pokażę menu jeszcze. Tu mamy pizzę, mamy burgery. Idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej.
Którą kręćmy?
Restauracja. Spójrzcie na tą cegłę. Mamy tutaj windę, ale są schody też. Jak artystycznie.
I tu zapraszam do restauracji, nasza główna sala.
Ja czekam, Mateusz.
Nie musisz czekać, chodź. Nasza restauracja oczywiście funkcjonuje jako restauracja à la carte, ale też odbywają się tutaj różnego rodzaju przyjęcia, wydarzenia artystyczne, a nawet wystawy, co można zobaczyć na ścianach.
Możecie siedzieć na dole, na piętrze, ale też jest, zobaczcie, taki stoliczek V I P.
Korytarzem możemy przejść tutaj do naszej sali wystawienniczej. Troszkę jest schowana.
Zobaczcie tu jeszcze, jak wyglądał Szyb Maciej, jak go odkryli.
Zapraszam do środka.
A co tutaj mamy za artyzm?
No tutaj mamy przepiękne obrazy pani Janiny Janickiej-Grabowskiej, malarki, na co dzień chirurga plastyka w jednej z klinik. Taki piękny cykl obrazów można tutaj zobaczyć. Jako pierwsza restauracja w Zabrzu mamy defibrylator zamontowany. Proszę bardzo.
O!
A teraz e, a, szybkim krokiem, schodkami.
I co tu mamy?
A tutaj na drugim piętrze nasza sala bankietowa. Też odbywają się tutaj różnego rodzaju przyjęcia, eventy, wydarzenia kulturalne, a za niedługo koncert.
Pewnie teraz zastanawiacie się, jaki koncert, także już śpieszymy z odpowiedzią.
Adam Snopek Show, stand-up przy fortepianie.
Tutaj z takich ciekawostek na tej sali nagrywała teledysk Sylwia Grzeszczak.
A całkiem niedawno nawet Antek Smykiewicz występował tu na urodzinach. W trakcie zwiedzania z przewodnikiem wchodzimy na szczyt naszej wieży, także zapraszam.
Zobaczcie, wieżę Eiffla widać. Elektrociepłownię, piękne widoki.
Potwierdzam.
A kiedy poznamy Macieja?
Macieja? Nie wiem.
To jego szyb.
Gdzieś, gdzieś się schował. Musimy go znaleźć.
Idziemy go szukać, chodź. Dobra, schodzimy. A teraz gdzie idziemy?
A teraz idziemy, pokażę Wam nasz dziedziniec, czyli serce naszego letniego ogródka, pergola, fontanna. No tutaj oczywiście w sezonie letnim bardzo dużo się dzieje. Nasze letnie chillouty, letnie koncerty.
Tam jest D J, tam jest D J.
Tam D J, tam scena, e, muzyka na żywo w każdą sobotę, także e, jak tylko minie zima, minie e, wiosna i z powrotem do nas wróci lato, to na pewno tutaj z powrotem się spotkamy.
To tutaj D J stoi i miksuje i ręce do góry! Spójrzcie tylko na tą piękną fontannę industrialną.
Ła, ła.
A jak chcecie zobaczyć prawie stuletnią działającą maszynę wyciągową, elektryczną, to może chodźmy, wejdziemy do maszynowni.
Chcecie? Chcecie?
I to jest nasze industrialne, przemysłowe królestwo.
Pytanie do Was. Czy wiecie, dlaczego są różne kształty tych tabliczek? Piszcie w komentarzu. A teraz pokażę Wam trzy dania, które możecie tutaj zjeść. Jeszcze pokażę Wam menu. Tutaj mamy krem ziemniaczano-chrzanowy. Gorący. Tutaj mamy makaron bucatini z jeleniem. Proszę zobaczyć. Uwielbiam makarony. Jeśli chodzi o wodę, to na koniec Wam coś jeszcze pokażę. A na deserek fondancik czekoladowy. Zobaczcie, jak tu się wylewa. Tutaj jeszcze moja opinia. A teraz chodźcie, jeszcze Wam coś pokażę. Jak troszeczkę odejdziecie od szybu Maciej, to macie tutaj takie oto wodomaty. Nie musicie oddawać swoich plastikowych butelek do butelkomatów w sklepach, tylko przyjechać do szybu Maciej i napełnić je świeżutką, pyszniutką wodą.